Czy zespół wyspał się i zapomniał już o porażce z Lechem Poznań?
No mam nadzieję, że nie zapomniał, ponieważ każda porażka nas mobilizuje do jeszcze lepszej pracy, do jeszcze większego wysiłku i z każdej porażki trzeba umieć wyciągnąć wnioski. Mam nadzieję, że my je wyciągniemy.
Czy trenerzy już wiedzą, co się stało w meczu z Lechem Poznań, że no nie udało się wygrać tego spotkania?
Tak jak napisano, skumulowało się wiele nieszczęść na raz. Wypadł nam Damian Karczmarski. Na pierwsze dwa strzały, które Lech oddał, zdobył dwie piękne bramki, praktycznie nie, nie do obrony sytuacje i, i to psychice się odbiło. Myślę, że w następnym meczu wyjdziemy bardziej skoncentrowani. Ta pierwsza trema wynikająca z udziału w finałach Mistrzostw Polski już minie i na pewno pokażemy charakter.
Zagłębie Lubin to nie jest łatwy przeciwnik. Mimo tego, iż przegrał z Arką Gdynia zero do jednego, to jednak jak równy z równym grał do dziewięćdziesiątej drugiej minuty.
W finałach Mistrzostw Polski nie ma nigdy łatwych przeciwników. Przeprowadziliśmy z chłopakami rozmowę, powiedzieliśmy sobie, o co gramy i na pewno tutaj łatwo z nami Zagłębie też mieć nie będzie. Tym bardziej, że dojeżdża jeszcze Łukasz Zwoliński, który na pewno doda chłopakom otuchy i, i będzie dodatkową taką motywacją jeszcze dla, dla reszty zespołu. Liczymy na to, że, że on wpłynie właśnie na lepszą naszą postawę też na boisku.
Czyli zawodnicy, jak i sztab szkoleniowo-trenerski są optymistami i wierzą, że medal Mistrzostw Polski do Szczecina w niedzielę pojedzie.
Taki jest nasz cel, na pusto nie chcemy wracać. Najgorsze, co może być dla zawodnika, to być w finałach Mistrzostw Polski i wrócić bez medalu i tego na pewno byśmy nie chcieli doświadczyć, dlatego zrobimy wszystko, żeby zostawić po sobie tutaj bardzo dobre wrażenie, no i wrócić z medalem.